Cześć, Marlenka, scigacz.pl. Jestem przed salonem Triumpha w Poznaniu na ulicy Dąbrowskiego 181. Miałam już pierwsze spotkanie z Tridentem 660. Teraz chcę sprawdzić, co zrobić, żeby go mieć w garażu oraz poznać jego kolegę, czyli Tigera Sport 660.
Witam serdecznie w Triumph Poznań. Zapraszam. W czym mogę pomóc?
Już znam trochę Tridenta i więc chciałabym go jeszcze trochę poznać bliżej i jestem również zainteresowana Tigerem 660.
Zapraszam serdecznie.
To może zacznijmy od Tridenta, bo on jest trochę bliższy. Powiedz nam, jakie on ma serce.
Najpiękniejsze. Jeżeli chodzi o Tridenta, mamy silnik trzycylindrowy o pojemności 660, generujący 81 koni i 64 Nm. Silnik trzycylindrowy charakteryzuje się bardzo fajnym sposobem oddawania mocy. Jest taki bardzo liniowy, idący ku górze, czyli mamy zawsze moc wtedy, kiedy jej potrzebujemy. Dodatkowo Trident, zaczynając od hamulcy, mamy dwutłoczkowe hamulce Nissina w stalowym oplocie, zawieszenie Showa, które jest bardzo fajnie, bardzo fajnie dobrane. Tylne zawieszenie z regulacją również znajdziemy w tym motocyklu. Jest to bardzo przyjemny motocykl, jeżeli chodzi o jazdę.
A co z elektroniki? Czy to jest taki golasek, czy coś jeszcze tu mamy?
Nie, my golasów nie produkujemy. Jako Triumph każdy motocykl jest wyposażony w ABS oraz kontrolę trakcji. Mamy w tym motocyklu również dwie mapy zapłonu, czyli jest mapa deszczowa i mapa drogowa. Mapa deszczowa powoduje to, że mamy motocykl troszkę bardziej skastrowany, jest mniej czuły na gaz, wtedy tylne koło jest mniej podatne na uślizgi. Mamy też fajny kolorowy wyświetlacz, mogę Wam go pokazać w drugim naszym motocyklu testowym.
I co na nim jest?
Na wyświetlaczu mamy wszystkie najważniejsze elementy, czyli mamy obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik biegu, na którym jesteśmy. Dodatkowo podaje nam spalanie, temperaturę cieczy, przebieg całkowity. Możemy ustawić sobie jasność wyświetlacza. Możemy też wyświetlić sobie biegi większe, żebyśmy mieli pewność, na którym biegu jedziemy. Tutaj mogę też pokazać mapy zapłonu, jak sobie zmieniamy, mamy mapę drogową, tak jak wspomniałem, i mapę deszczową.
A ten znaczek, o, to jest OK? Co to jest to z lewej strony?
Tak, tutaj mamy możliwość potwierdzenia naszego wyboru, czyli jeżeli sobie zmienimy mapę na deszczową, potwierdzamy w ten sposób i ta mapa już jest wczytana. Jeżeli chodzi Ptaszek, czyli tak zwany OK, pozwoli nam wejście jeszcze w głębsze menu i ustawienie motocykla, funkcji motocykla. Możemy ustawić sobie na przykład inteligentne kierunkowskazy, które będą nam mrugały 3 razy, za trzecim razem wyłączą się automatycznie. Bądź też możemy ustawić je klasycznie, tak jak mamy w tej chwili, że kierunkowskaz mruga nam cały czas.
Myślę, że one mogą się przydać początkującym motocyklistom, szczególnie w mieście, gdzie jest dużo emocji, dużo samochodów i mogą o tym zapomnieć.
Pewnie nawet bardziej przydają się bardziej zaawansowanym, którzy często zapominają o wyłączaniu kierunkowskazu.
<laughs> Tak?
Jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o Tridenta, też mamy możliwość dołożenia sobie dużej ilości akcesoriów. Między innymi, jak jesteśmy przy wyświetlaczu, możemy dołożyć moduł Bluetooth, dzięki któremu będziemy mieli nawigację uproszczoną, wektorową, będzie wskazywała nam drogę. Będziemy mogli, jeżeli mamy kask z interkomem, słuchać muzyki, zmieniać, dostosowywać sobie głośność. Marlena, jeździłaś naszym Tridentem.
Tak.
Jakie są Twoje wrażenia z jazdy tym motocyklem?
Myślę, że to jest świetny motocykl na start motocyklowej przygody, ale również ja, jako doświadczona motocyklistka, miałam z niego dużo frajdy również na torze.
Zgodzę się z Tobą, jest to motocykl, który w moim odczuciu ma bardzo duże portfolio klienta. Jest to motocykl, który możemy przygotować na kategorię A2, czyli niższą, czyli dławimy motocykl do 48 koni specjalnym kitem, który możemy dostać w konfiguratorze i najbardziej możemy zacząć nim motocyklową przygodę, ale też jeżeli ktoś jeździ dłużej, ten motocykl jest bardzo zwinnym, fajnym motocyklem, dającym dużo emocji, także myślę, że zgadzam się z Twoją wypowiedzią.
Mhm. Tak.
A jak Twoje wrażenia z jazdy?
Motocykl działa bardzo płynnie, nie trzeba w mieście wajchlować co chwilę biegami. Jest naprawdę prosty. Pozycja jest też wyprostowana, wygodna. Dla mnie przy moim wzroście jest idealnie. Wsiadam i nie muszę jakoś się przyzwyczaić do tego motocykla. Wsiadam, jadę.
A ile masz wzrostu?
1,70 m.
1,70 m. Tutaj mamy kanapę na poziomie 80,5 cm. Także przy Twoim wzroście myślę, że nawet ciut niższe osoby jak najbardziej dadzą sobie radę z Tridentem.
A czy można tą kanapę obniżyć? Czy jest jakaś regulacja?
Możemy zamontować kanapę obniżoną i ona wtedy obniża wysokość o 2 cm.
Okej. To już coś.
Tak.
To chyba moja wiedza na temat Tridenta jest już wystarczająca na ten moment. Powiedz mi coś więcej o jego koledze. Co my tu mamy?
Tutaj mamy Tigera Sporta 660. Jest to, tak jak powiedziałaś, młodszy brat Tridenta. Jest to motocykl troszeczkę bardziej turystyczny. Jak widać, ma szybę, owiewka, która będzie nas chroniła przed wiatrem, aczkolwiek nie wyklucza go to absolutnie z jazdy po mieście. Mamy również zawieszenie Showa, również hamulce Nissina dwutłoczkowe w stalowym oplocie. Tutaj z największą różnicą konstrukcyjną będzie to, że mamy dłuższy wahacz jak w Tridencie, dzięki temu motocykl jest stabilniejszy na jakichś tam dalszych i szybszych przelotach. Jeżeli chodzi o silnik, mamy dokładnie tą samą jednostkę co w Tridencie, 81 koni, 64 Nm.
A jak z wagą tych motocykli?
Jeżeli chodzi o wagę, Trident waży 189 kg z płynami, Tiger Sport 206 z płynami, czyli są obydwa stosunkowo lekkimi motocyklami. Jeżeli chodzi o regulację tylnego zawieszenia w Tigerze Sporcie, fajnie mamy ją wysuniętą do przodu, czyli jest bardzo dostępna, w każdej chwili możemy sobie ją wyregulować, zrobić to zawieszenie, dostosować do warunków, które panują na drodze i do naszego bagażu. Do Tigera Sporta, tak jak widzimy, występują również fajne kufry boczne bezstelażowe. Po ich zdjęciu nie mamy żadnego śladu po kufrach. Jeżeli chodzi dalej o motocykl, mamy dość sporo akcesoriów, które możemy dołożyć, które będą ułatwiały w jakiejś turystyce, czyli na przykład handbary, grzane manetki, asystent zmiany biegów.
A co z elektroniką? Czy jest podobnie jak w Tridencie?
Jest podobnie jak w Tridencie, mamy dwie mapy zapłonu, mamy kontrolę trakcji ABS-y, czyli działa to na takiej samej zasadzie jak w Tridencie. Aczkolwiek Tiger Sport nie tylko może służyć do dalekich wypraw, jest to też motocykl, który bardzo fajnie odnajdzie się w miejskiej dżungli, czyli przejście przez zatłoczone ulice miasta, przejazd w zasadzie. Jeżeli chodzi o wysokość siedzenia, tutaj mamy troszeczkę wyżej. Tutaj mamy 83,5 cm wysokości, ale istnieje możliwość dołożenia obniżonej kanapy, wtedy ta wysokość nam spada o 2 cm.
O, tutaj trochę wygląda to inaczej niż w Tridencie.
Tak, wyświetlacz ma trochę inny kształt, ale wszystkie funkcje, które mamy na tym wyświetlaczu, są tak naprawdę bliźniacze do wyświetlacza w Tridencie.
I też mamy OK, Czyli w sumie kopiuj wklej.
Dokładnie układ wszystkich przełączników jest taki sam.
A do czego jest ta wajcha?
Tu mamy możliwość regulowania sobie przedniej owiewki. Możemy ją opuścić bądź podnieść w czasie jazdy, żeby nas lepiej chroniło.
Oj, nawet w czasie jazdy.
Tak. Przesiadłaś się z Tridenta na Tigera, jak twoje wrażenia, odczucia?
Na pewno jest wyższy. W przypadku mojego wzrostu nie ma to aż takiego znaczenia. Jest delikatnie inna pozycja. Mam wrażenie, że te ręce są trochę wyżej, ale jest wygodnie. Jestem bardzo ciekawa, jak jeździ.
Nie ma problemu, możemy zaproponować Tobie jazdę testową.
Pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Myślałam, że przez to, że jest cięższy niż Trident, to będzie mi się na nim gorzej jeździło w mieście. O dziwo nie, ta pozycja jest nawet wygodniejsza niż na Tridencie. Jest bardziej wyprostowana. No jestem pod wrażeniem, ten motocykl jest przewygodny, ale to jest świetny motocykl. Prowadzenie jest tak łatwe, dodatkowo jest tak wygodny. Szczerze mówiąc, Trident mnie tak nie zaskoczył, bo moim drugim motocyklem był Naked, no ale no, Tiger robi robotę.
I jak?
No ten motocykl jest świetny, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. No i biorę go. To kupujemy.
Okej, no to zaczynamy od, jeżeli ma być to Tiger Sport, to musielibyśmy wybrać kolor. Mamy czarny grafitowy, mamy biały z czarnym, czerwony i niebieski.
Okej, to weźmy czerwony, bo szybki.
Tak, czerwone są najszybsze, ale trochę więcej palą. I teraz możemy sobie w naszym konfiguratorze, wchodząc na akcesoria, skonfigurować motocykl pod Twoje potrzeby. Pytanie, czy są jakieś akcesoria, na które byłabyś zdecydowana, czy mam Tobie coś podpowiedzieć?
Na pewno chcę grzane manetki.
Okej, już dodajemy. Zaproponowałbym Tobie do grzanych manetek, jeżeli zimno Ci w ręce, żebyśmy dołożyli również handbary, które osłonią nam ręce przed zimnem, a od środka będą grzane.
O, super, bo zawsze dla mnie, jak już zbliżamy się bliżej jesieni albo jest wczesna wiosna, to najgorsze są te ręce.
Okej, rozumiem. To zapewniamy komfort Twoim Rączką teraz. Czy o czymś jeszcze myślałaś, żeby zabezpieczyć motocykl, na przykład crashpady, które będą chroniły nam ramę motocykla?
A czy jest opcja gmoli?
Nie. W Tigerze Sporcie i w Tridencie nie mamy opcji gmoli.
Okej.
Jest możliwość tylko crashpadów, ale one bardzo ładnie wyglądają i fajnie wkomponują się w linię motocykla.
Okej, to dokładamy.
Także dobrze. Jeżeli już jesteśmy przy zabezpieczeniu motocykla, zaproponowałbym Tobie tank pad, czyli tą nakładkę na zbiornik, która będzie powodowała to, że motocykl nam się nie będzie rysował.
Okej.
Jeżeli mamy już crashpady, bardzo fajnie jest dołożyć osłonę przedniego zawieszenia.
Mhm.
Myślę, że Cię namówię i dodaję to akcesorium również.
Super.
Mamy możliwość jeszcze zwiększenia jakiejś elektroniki w motocyklu. Na pewno sugerowałbym fajną rzecz, dołożenie quick shiftera, czyli mamy możliwość dzięki temu zmieniania biegów bez sprzęgła.
O, to na pewno.
Cóż tutaj jeszcze mogę Ci zaproponować, żeby był fajnie skonfigurowany motocykl z elektroniki. Myślę, że fajną rzeczą będzie też moduł Bluetooth, dzięki któremu będziesz miała kontakt na wyświetlaczu, czy ktoś do Ciebie dzwoni, będziesz widziała kto, jeżeli masz interkom, będziesz mogła odebrać.
Aha.
Pytanie, czy jesteś zainteresowana takim modułem?
Myślę, że nie, bo raczej nie rozmawiam, jak jadę, ale mam pytanie, czy to jest też moment, gdzie jakbym miała prawo jazdy kategorii A2, czy to jest moment, gdzie ten moduł trzeba dorzucić, czy to gdzieś później dorzucamy?
Okej. Jeżeli miałabyś prawo jazdy kategorii A2, moduł nie ma nic z tym wspólnego, musielibyśmy założyć tak zwany kit serwisowy na kategorię A2, już Ci go pokazuję.
Okej.
O, czyli zmieniamy zestaw z ogranicznikiem, czyli wymieniamy cały rolgaz, dzięki czemu moc będzie dławiona. Oczywiście do tego też po wymianie musimy w serwisie podpisać pismo, że zostało to zmienione i wykonane, czyli takie akcesorium też chciałabyś dołożyć.
To załóżmy, że dokładam ten zestaw i jak potem dorosnę do prawa jazdy kategorii A, to czy ja mogę się jakoś tego zestawu pozbyć?
Znaczy, wtedy przyjeżdżasz do nas, my z powrotem przekładamy Tobie na pierwotny rolgaz i odblokowujemy motocykl do pełnej mocy, a rolgaz zostanie z Tobą albo będziesz mogła go sprzedać we własnym zakresie.
A z elementów wizualnych?
Jasne. Tutaj jeżeli chodzi przy Tigerze, możemy dołożyć aspekt wizualny dolny pług, który bardzo fajnie nam podkreśla całą linię motocykla, dodaje
O, super.
sportowego wyglądu.
A co z kuframi?
Jasne, możemy dołożyć kufry boczne zintegrowane i do kufrów możemy sobie dobrać nakładki w kolor. Mamy dwa boczne kuferki bezstelażowe i wybieramy sobie do nich panele pod kolor i wtedy dostajemy bardzo fajną linię motocykla.
O, to jest fajne, więc na pewno to będę chciała.
Ok, i możemy też dołożyć kufer centralny, dzięki któremu będziesz mogła schować sobie kask, jeżeli gdzieś pojedziesz Czyli dokładam kufer centralny, trzeba dołożyć płytę i bagażnik, jak najbardziej tak.
Tak, to jest wygodne.
I też możemy dołożyć tutaj panel w kolor motocykla. Jeżeli byś jeździła z pasażerem, możemy dołożyć oparcie na taki kufer, żeby pasażer miał więcej komfortu. Jeżeli jeździsz dużo w nocy, to fajnie jest dołożyć sobie halogeny, aczkolwiek wszystkie lampy w tym modelu są LEDowe, także światło jest bardzo dobre, jasne, ale jeżeli dużo jeździmy, warto pomyśleć o tym, żeby dołożyć.
A to ciekawe. To dorzucamy. Jak to ma być motocykl turystyczny, to będziemy jeździć dużo.
Dobrze. Dobrze, to dokładamy. Jeżeli faktycznie dużo jeździmy, warto pomyśleć o ostatniej rzeczy, na którą będę namawiał. To są system czujników ciśnienia w kołach, dzięki czemu mamy informację na wyświetlaczu o złym ciśnieniu w kole. I teraz mamy w pełni skonfigurowany motocykl. Pytanie, czy to wszystko, czy coś jeszcze chciałabyś dołożyć?
Myślę, że to wszystko, ale skoro już doszliśmy do momentu, że będę nim dużo jeździć, jak wygląda serwis takiego motocykla?
Okay. Serwis mamy tak. Pierwszy przegląd jest na 1000 km, jest to kontrola dotarcia. Koszt takiego przeglądu w Tigerze Sporcie to jest 800 zł brutto. Następny przegląd mamy po roku bądź po 16 tysiącach kilometrów. Koszt takiego przeglądu na 16 tysięcy to jest w granicach 1200 zł. Następny przegląd na 32 tysiące to jest tak zwany duży przegląd i ten przegląd jest trochę droższy, kosztuje w granicach 2200-2300 zł brutto.
Okej, to przechodzimy dalej do tej najmniej przyjemnej części, czyli do płacenia. Jakie mamy opcje oprócz gotówki?
Możemy sfinansować motocykl albo w kredycie, albo w leasingu. Na naszej stronie mamy tutaj taki kalkulator. Możemy wejść, kliknąć, sprawdzić sobie, jaką chcemy zrobić wpłatę, na jaki okres. Od razu wyliczy nam kwotę miesięcznej raty. Można też się odezwać do któregoś z nas w celu wyliczenia leasingu albo poszukania najlepszego rozwiązania finansowania naszego wybranego motocykla po prostu, nie wiem, drogą mailową bądź telefonicznie.
A co z gwarancją? Ile trwa?
Gwarancja fabryczna jest na 2 lata, 24 miesiące od momentu zakupu. Mamy możliwość przedłużenia takiej gwarancji do 5 lat i tutaj o szczegóły trzeba zapytać handlowców.
Okej, to mam już motocykl, chciałabym nim gdzieś pojechać. Czy muszę się włóczyć po mieście, czy organizujecie jakieś wyjazdy, gdzie można się zintegrować z innymi ludźmi i też Takimi, którzy mają podobne motocykle.
Jak najbardziej organizujemy na przykład Triumph Meetup. Jest to spotkanie, w tym roku odbyło się w Piszu, także przyjeżdżają tam motocykliści Triumpha na każdym rodzaju modelu motocykla, także zapraszamy tam. Organizujemy również wyjazdy dla klientów, na przykład nad Gardę. Jest to taki marcowy wyjazd Garda z Triumfem w marcu. Od 3 lat to organizujemy. Podczas spotkania Triumph Meetup również można przetestować wszystkie nasze motocykle, całą gamę dostępną. Także zapraszamy serdecznie do testowania i ewentualnej zmiany motocykla na następny.
Okej, a co w przypadku, jak ja jestem bardziej torowa? Czy jest coś dla takich użytkowników?
Też mamy takie rozwiązanie. Mamy dwa spotkania na torze w Poznaniu z California Superbike School, które odbywają się w dwóch terminach, na początku i pod koniec sezonu. Jest to szkolenie bardzo profesjonalne, na które serdecznie zapraszamy wszystkich w każdym stopniu zaawansowania, jeżeli chodzi o jazdę.
Kiedy będę mogła odebrać swój motocykl?
Serdecznie gratuluję decyzji. Zapraszam po odbiór motocykla w poniedziałek. Także gratuluję. I proszę położyć sobie na swój wybrany motocykl kartkę rezerwacyjną.
Dzięki.
Gratuluję.
Super, dzięki.